Nie stroni od takich radykalnych porównań, prawda? Bo to jest też satyra swoista. A bandyci i też w ramach pewnej satyry i przejaskrawienia to byli ci, którzy doprowadzili do zniszczenia Warszawy. Nie będę wchodził w to, jakie plany miał wobec Warszawy Hitler, niezależnie od tego, w jakiej skali jakie powstanie by wybuchło. Nie będę wchodził w to, kto zniszczył większość Warszawy, bo to też nie tutaj jest miejsce. Ale, szanowni państwo, po powstaniu styczniowym myślenie poklęskowe było czymś naturalnym. Wszyscy rozpatrywali, jakie koszty ponosimy za to. Ale kilkadziesiąt lat później okazało się, że na powstańcach styczniowych i na tej walce, która zakończyła się porażką, tak, klęską, represjami, na tej walce wyrosło pokolenie Józefa Piłsudskiego, który pisał książki o powstaniu styczniowym, analizował walki powstańcze, metody walk powstańczych. Wyrosło pokolenie legionistów i wszystkich innych, którzy wzięli udział w walkach o niepodległość w czasie I wojny światowej i zaraz po wojnie. Tak naprawdę na powstaniu styczniowym i na szacunku dla niego i na tej krwi przelanej, zakończonej klęską, jeszcze raz podkreślę, wyrosła niepodległa Polska. Myślenie poklęskowe, gdybyśmy zakończyli myślenie o powstaniu styczniowym na etapie z lat 70. XIX wieku, no to byśmy mieli ciągle, ciągłe pytania o sens. Gdybyśmy pominęli ten kontekst historyczny, który my już znamy z perspektywy lat, to byśmy temu powstaniu zabrali coś, co jest szczególnie istotne. I my dzisiaj jesteśmy w takim samym miejscu. My możemy czytać wspomnienia nawet najważniejszych polskich polityków, którzy zmuszali Bora Komorowskiego do nieustannego tłumaczenia się, a po co, a dlaczego, tak? On już do końca życia z tym musiał żyć, funkcjonować. Ale my dzisiaj wiemy więcej, mamy trochę inną perspektywę, trochę pełniejszą. Mamy świadectwa związane z tym, że na Powstaniu Warszawskim, na Armii Krajowej, na jej etosie wyrosło nowe marzenie o wolności. Solidarność zaczynała się od walki o rocznice historyczne, nie tylko o prawa pracownicze. Dlatego to nie był po prostu ruch socjalny. Od razu mówiono o wydarzeniach z historii najnowszej, świeżej wówczas, ale też o prawdę o Armii Krajowej się upominano, też o prawdę o Piłsudskim. To był ciąg dziejów. Ale szanowni państwo, mamy dzisiaj jeszcze inne dokumenty. Dokumenty takie jak bardzo ważny dla całościowego spojrzenia na dzieje Polski w XX wieku, Pamiętnik szefa informacji międzynarodowej Komitetu Centralnego Komunistycznej Partii Związku Sowieckiego, Anatolija Czerniajewa. Pamiętnik, w którym pozwalam go sobie wciąż przypominać, bo był opublikowany, ale gdzieś przeszedł bez echa. Ale pamiętnik, w którym są bardzo ważne słowa. Kiedy w sierpniu 1981 roku i w kilku innych momentach Czerniajew notował rozmowy swoje z Breżniewem, a Wydział Informacja Międzynarodowa to nie było jakieś, to nie była byle jaka komórka, tak? To był dostęp do centrum władzy. Kiedy Czerniajew rozmawiał z Breżniewem, mówili o rozwiązaniu sytuacji w Polsce, tak? Solidarność jest źle. Czy można wysłać armię? Nie ma możliwości. Czerniajew w dziennikach, o których nigdy nie myślał, że można je będzie opublikować, zanotował, że nie ma szansy na interwencję w Polsce, bo Polacy będą stawiać opór, bo zrobią nam rok 39, bo zrobią nam rok 44, zrobią, to będzie wojna. Już nie pamiętam dokładnie, nie cytuję, ale chodziło, istota rzeczy była taka, że Polacy będą stawiać opór. Skąd się to brało? Rosyjska doktryna i wojenna, i sowiecka doktryna i wojenna, i polityka opierała się na analizie wydarzeń związanych z II wojną światową aż do końca istnienia ZSRR. Opór Polaków przeciwko okupacji niemieckiej, opór Polaków przeciwko okupacji sowieckiej, powstanie warszawskie, później walki podziemia, które były, kumulował się w tym, że Rosjanie wiedzieli, że do Polski się nie wchodzi bezkarnie. Do Polski się nie wchodzi jak do Czech. I Czerniajew zresztą tak napisał, Polacy to nie Szwejki. To nigdy nie miało być opublikowane, teraz jest, ale w innej epoce. Więc dlaczego nie wyciągamy z tego wniosku? Szanowni Państwo, że to jest nasza polisa bezpieczeństwa o wiele ważniejsza niż cała broń, jaką posiadamy. Z tą bronią jest czasami różnie, już trochę jest nowszej, trochę jest nie najnowszej, nie będziemy o tym mówić, ale szanowni Państwo, nie ma takich państw, które planując jakąś agresję nie uwzględniają tego, jakie mogą być problemy okupacji danego terytorium. Tak? To tak jak się do Afganistanu nie wchodzi bezkarnie i nie trzeba zacząć wojny, żeby Amerykanie wiedzieli, że tam będzie ciężko, prawda? Przed tym konfliktem wiedzieli, że tam nie będzie łatwiej. I myślę, że mimo pewnych zmian mentalnych, nad którymi różne środowiska pracują, nie wiadomo w jakim celu, czasami wiadomo, mimo zmian w naszym społeczeństwie, wcale nie jesteśmy innym narodem, całkowicie innym niż nasi ojcowie i dziadkowie, którzy są tutaj z nami na sali.
Ja myślę, że dzisiaj w jakichkolwiek strategiach wojny konwencjonalnej, a takie strategie są też budowane, w przypadku jakichkolwiek agresywnych działań wobec Polski musi być brane pod uwagę to, co nazywamy charakterem narodowym Polaków. Może nie najlepiej budujemy autostrady, ale do walki o wolność jesteśmy gotowi. I być może Państwo uznacie to za tezę zbyt śmiałą, bo to jest teza, której ja nie poprę teraz żadnym dokumentem z tajnych archiwów z roku 2012. Ale myślę, że w takim bilansie tej historii, w bilansie sensu powstania warszawskiego, to jest też bilans sensu oporu w 1939 roku. Powinniśmy uwzględniać to, co wiemy o dalszych wydarzeniach. I wydaje mi się, że powinniśmy, zadając sobie to nieustannie, czasami kuriozalnie powracające pytanie o sens powstania warszawskiego, owszem, to była hekatomba krwi przelanej, owszem, przegraliśmy tą wojnę, ale pytanie o sens powstania warszawskiego to jest za każdym razem pytanie, czy jest sens walczyć o niepodległość i o wolność, o niepodległość państwa i o wolność obywateli. I z takim przesłaniem chciałbym Państwa zostawić jeszcze raz, dziękując za wyróżnienie i za możliwość wygłoszenia nieco przydługiego referatu. Dziękuję bardzo.